Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będziemy robić challenge jako ktoś z FNAFa. Ja sobie wybrałam, że to będzie Freddy, bo tylko go znam. Jakby znam jeszcze tą kurę, ale nie pamiętam, jak się nazywała. Chyba Chica? Jak dobrze pamiętam, więc jeżeli dobrze pamiętam, to piszcie w komentarzu. Dobra. Freddy. Właściwie nie wiem, ja w ogóle tego nie znam, jakby. Kiedyś to znałam. Freddy. I... Albo nie, bierzemy takie coś, albo nie, jeszcze takie coś. Okej, niech będzie takie coś. Najgorzej jest, że ja muszę pofarbować swoją skórę na kolor brązowy. Nie, i to będzie chyba najgorszy challenge. Bo ja, słuchajcie, nie wiem, co robi taki Freddy. Co robią misie takie? Kurde, co mogą robić? Jedzą ryby i mięso. Pff, a czy tu znajdziemy ryby? No raczej nie. Mięso tym bardziej. To zależy, jaki miś. Misie na biegunie to wiadomo, że ryby. Te, które żyją w Europie, to mięso, więc szukamy mięsa. <laughs> Dobra, zobaczmy tutaj. W sumie te, które żyją też, to też się żywią rybami. O, jest coś. Zobaczcie, mamy tu taki kurczak, takiego kurczaka sobie wzięłam ze sklepu. Z warzywami <laughs> i z frytkami. Nie wiem, po prostu to wzięłam, bo to jest jakby losowe. O, jakiś koń stanął przed moim domem. To fajnie. Dobra, bierzemy jakiś kompletnie dziwny dom. Jakby. I zrobimy sobie screena na tle konia i na tle mojego domu. Żeby by było na miniaturę. To mega sztos. Okej, słuchajcie, Freddy jest gotowy. Właściwie to widzowie tu dołączają, przynajmniej mi tu jest napisane. Po prostu. Jutro będzie moja imprezka, mój wielki dzień. Więc jeżeli nie wiesz, to teraz, drogi widzu, dowiedziałeś się, dowiedziałaś. Okej. Pozwiedzamy ten dom nieco. Czekaj, to był robot? Ten Freddy to był robot? Chyba jakoś tak, więc pozwiedzamy. <laughs> Nie wiem, widzę. Nie wiem. Więc ja mówię, słuchajcie, ja nie znam FNAFa. W szczególności Że tylko znam Miśka. Misiek to był Freddy i tylko go znam. Jakby tą Chica też znam, ale Chica mi się tak kojarzy z koleżanką Belli. A ja nie chcę obrażać koleżanki Belli. <laughs> Dobra, kochani, więc... Okej, pozwiedzamy. Ciekawe, ile osób... Ej, ty tam, baranie, uważaj, gdzie jedziesz. Zobaczmy, kto zauważy w ogóle mnie. Kto śmie zauważyć. Ty, uważaj, gdzie jedziesz. Prawie by mnie potrącił. No pajac, no. Uff. Ja nie mogę. Co za kierowcy w tym Brookhaven? O, dzień dobry, dzień dobry. A, ty jesteś z policji, okej. Już chciałam powiedzieć, jestem z policji. Okej, ktoś mnie tu zauważył, podchodzi do mnie. <laughs> Też mięso. <laughs> Ktoś idzie za mną. <laughs> O. To chyba najśmieszniejszy odcinek na świecie. Jak ktoś mnie zauważył i mówi, czy to Freddy? Czy to Freddy? Nie mogę, jesteśmy ready. To jest Freddy. <laughs> Ktoś idzie za mną w ogóle, co on chce? Bro, ktoś napisał bro. Ej, nie przed moim domem! To jest mój dom. Odczepcie się od mojego domu. Wynocha! Jakiś pajac tu autem wjechał, no. Niemądry, no. Jestem tu obok, a fanki chyba mnie szukają. Nie wiem, będę mu udawać, że jestem jedną z nich? <laughs> Pytają, Julia, gdzie ty? <laughs> Ja nie wierzę. Hejka, no dobra, już im piszemy hejka. Hejka. Fajnie. Nagrywasz? No tak. Tak. Inaczej bym się tak nie przebierała tak dla siebie. Za Frediego. Nie cierpię go. <laughs> Okej, uśmieszek już tu mamy. Fajnie, napisała. Chellange jako Freddy? Tak się pisze Freddy? Chyba tak. Freddy, jestem ready. Okej.
Kurde no, głupek no. Po prostu głupek. Ten gościu, który wjechał w nas. No rozumiesz to, Oliwka? Fajnie. O, fajnie. <laughs> No. No ja nie wierzę, no. Ten głupek wysiadł jeszcze z auta i się tak głupkowato na nas patrzy, no. My jesteśmy tylko gadającymi sobie osobami. Co ty robisz? Ty ćwiczysz balet. O matko. <laughs> Okej. Więc zobaczmy. Co ty piszesz? Bo widać, że taką długą trochę wiadomość. Chyba że ty się przebierasz. Jak tam? Spoko. Jak tam? Spoko? Bo jutro jest imprezka urodzinowa. Ta, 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 ta. Ale on ma creepy oczy, słuchajcie. Ale on ma mega creepy oczy, zobaczcie. Patrzcie w jego oczy. Ja nie wierzę. Ej, a się podpiszmy, że tu Freddy. Bo zawsze na challenge'ach się podpisuję. Hejka. Hejcia. Hejcia, już daję takie pomarańczowe serduszko trochę. No dobra. No, hejka. O, czy to <laughs> Freddy? <laughs> Wiem, nazwisko chciałaś napisać. Farsbret? Jakoś tak. Eł, eł, eł. Tak. RR. Tak, to Freddy. To od dzisiaj jestem Freddy. Ludzie mnie tu rozpoznają, jestem rozpoznawalna jako Freddy. Dziwne, że nie byłam tak rozpoznawalna jako Ragata jak u Freddy. U Freddy'ego to nawet ludzie, którzy nie są moimi fanami, też tu patrzą na mnie, jak na <laughs> dziwaka. Widzieliście kiedykolwiek osobę, która... Jupi, będę na odcinku. No, będziesz na odcinku, rzeczywiście. Widzieliście kiedykolwiek... Mogę fotę? No, pewka! No, pewka! Strzelaj se fotę. Dawaj. <laughs> Okej, no pewka. Dobra. Już robiłaś fotę? Już? Ups.
Co? Okej. Co robimy? Co robimy? Okej, widzowie. Ja nie mam pomysłu, co robimy. Co takie miśki mogą robić? No jeść. Jeść, pełzać. W sumie to nie wiem. Mhm. No to będę pełzać. <laughs> Nie no, nie będę siebie dziwaka robić. Zresztą Freddy nie pełzał chyba. Nie wiem, ja nie znam tego do końca. Ja tylko znam tylko Freddy'ego, więc no. Może co? Dać ci jedzonko, jeżeli jesteś głodna? <laughs> Lol. Wiesz, w sumie coś się pobawmy. Oki. To może chowanego jako Freddy? Jak chcesz. Oki. Bawimy się w chowanego. Bawimy się w chowanego? Dobra, słuchajcie, tu już ludzie przychodzą i w ogóle przychodzą, odchodzą. Oki. Jeżeli chcesz, to możesz robić fotę. Tak. Super. Tak. Dobra, dobra. Kto szuka? Nie wiem. Może ja. Nie wiem, może ja? W domu, widzę. W domu. W domu. I na jego terenie. I na jego terenie. Domi się w domu? Co? Dobra, słuchajcie. Jak widzicie, Freddy jest gotowy do szukaniny. Będę, słuchajcie, szukać. Ale słuchajcie, to nie będzie takie łatwe, bo będę musiała ich sprankować. <laughs> Wiem, widzowie, nie tego się spodziewaliście. Znasz Freddy FNAF? Ja tak. Ja niezbyt. Znam tylko Freddy'ego. Wiem, widzowie. Ja niezbyt, ja znam tylko Freddy'ego. Oki. To szukam. Oki, to szukam. <laughs> Dobra, słuchajcie. To iść licz. Okej. Na tym terenie. Na tym. W tym domu. Cześć wam. Pa. <laughs> Nie no, hejka. Okej, to ja idę szukać. Dobra, żeby nie oszukiwać to tu. 1, 2, 3, tak, do 20 pewnie. Dobra, dodajmy Roxy. Ale słuchajcie, to nie będzie takie łatwe. 2, 3, 4, 5. Dobra. Do 10. Do 10. Bo słuchajcie, do 10, bo odcinek nie może być też tak długi. 6, 7, 8, 9, 9, 9, 10. 10. Szukam. Ona chyba nie wie, słuchajcie. Słuchajcie. Już wiem, jaką kryjówkę sobie zrobię w lodówce. Dobra. Okej. A więc zobaczmy, czy ludzie tu serio mogą być? No chyba nie. Ale dobra. Okej, idziemy zobaczyć może... O, na placu zabaw może będą. Bo słuchajcie, no na placu zabaw to mogą być jednak. Wiem, widzowie, możecie pomyśleć, o, oszukuję, to bardzo nieładnie i w ogóle. Ale słuchajcie, no ja lubię to <laughs> robić. Po prostu nie oszukuję totalnie, że na co dzień i w ogóle, ale po prostu no. Chyba widziałam kogoś, chyba widziałam i chyba widziałam... Jest. Znaleziona. Znaleziona. Ona chyba nie wiedziała, o co chodzi, ta Roxy. No dobra. Znaleziona. Znaleziona. Hehe. <laughs> Okej. Jeszcze kolejną osóbkę. Bo jeszcze kolejna chciała. Na stówę tu gdzieś będzie.
Kto szuka? A nie, jeszcze kolejna. Jeszcze ja. Właśnie. Ja nie przestałam szukać. Ja nie przestałam szukać. Jakby co? <laughs> Bo ja wiem, że jeszcze ty, bo takie mam. Gdzie ty możesz być, kurczę? Gdzie ty jesteś? Możesz być tutaj? Nie. Ty tutaj nie jesteś. Kto szuka? No jeszcze ona musi się znaleźć. No gdzie ona jest? Kurczę. Ja byłam w łazience. A, okej. To już jest znaleziona. Okej. To teraz ja się chowam. To teraz ja się chowam. Słuchajcie, dziewczyny. Więc teraz ja się chowam. Ja szukam. Okej. Ty szukasz. Ok. Gdzie ona jest? Myślę, słuchajcie, że pobiegniemy w tą stronę. Cookie Julia. Ej, weź nie podpowiadaj. Nie podpowiadaj! Noż ty. Daj ruma. Co mam dać? A, okej. Dzięks. I nie podpowiadamy, kto gdzie się chowa. Kurczę, znikaj to. Dobra, ja mam super. Szybko, uciekam, uciekam, uciekamy, uciekamy. Okej, uciekamy. Znalazłam! Nie. Nie do końca. Czemu ja się podpisałam za Freddy? Nie. Nie! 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 Widzowie, się na to nie zgadzam totalnie. Jakie hihi. Przecież ty jesteś widoczna. To jest nie fair. Mnie znalazła, a ciebie nie.
A ja w pralce. <laughs> XD. Ej, jak ty to? <gasps> To da się schować do pralki, no nie gadajcie. Przecudne. Przecudne. Nie. Super. Połóż się. Okej. Okej. Wow. Ej, teraz... I nie ma. Ej, fajne. Fajne. Bardzo fajne. Mi się mega podoba. Muszę kończyć. Już muszę kończyć. Niestety, słuchajcie, już muszę kończyć. Dopiero co się zaczął odcinek, a już muszę kończyć, bo jest 19 minuta. Ale słuchajcie, mi się mega podobał odcinek i mam nadzieję, słuchajcie, że więcej będzie odcinków z wami, bo słuchajcie, no bardzo mało też was czasami jest, więc no nie. Niestety, bo odcinek za długi. Bo odcinek za długi. Okej, kochani, więc jeżeli wam się podobało, to pa, pa. Pa. Bardzo mi jest przykro w ogóle, że muszę teraz opuszczać tą grę. No dobra, to pa, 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 okej, to pa. A ty mi nic nie powiesz? No dobra. No i papatki, kochani, pa!